Cześć, tu Magda. Razem z Allegro przygotowałam dla Was zestawienie fotelików samochodowych, które mają zapewnić Waszym dzieciom komfort podróżowania, bezpieczeństwo, a Wam łatwość użytkowania. Oglądajcie! Fotelik Recaro Mako Elite 2. Fotelik dostał 4 gwiazdki w teście ADAC, czyli naprawdę jest bezpiecznym fotelikiem dla dzieci od 100 do 150 cm, a w Polsce dzieci w fotelikach właśnie jeżdżą do 150 cm, czyli zostanie z nami już do końca. Mogą w nim jechać dzieci mniej więcej od 3,5 roku do 12 lat, ale oczywiście sami wiecie, wszystko zależy od wzrostu dziecka. Fotelik ma 11-stopniową regulację wysokości, dzięki czemu będzie rósł razem z dzieckiem, ale zapewni, to jest najważniejsze, prawidłowe przebieganie tego pasa przylegającego do ciała dziecka, a to jest gwarancja bezpieczeństwa. Siedzisko jest specjalnie wysuwane, więc dla starszych dzieci, którym nogi już bardzo, bardzo urosły, one będą miały po prostu wygodniej, te nogi nie będą zwisały podczas jazdy. Świetny patent na dłuższe podróże. Cały fotelik został wykonany z miękkiej pianki, która nie dość, że jest bardzo wygodna, to jest bardzo lubiana przez rynek motoryzacyjny, wykorzystywana w projektach foteli samochodowych. Skorupa fotelika ma specjalne otwory, dzięki którym łatwo można odprowadzić zarówno wilgoć, jak i ciepło. Fotelik montowany jest na Isofix, a jego oparcie uchyla się i dopasowuje się idealnie do stopnia nachylenia fotela samochodowego. Skorupa fotelika będzie chroniła zarówno biodra, jak i ramiona, jak i głowę dziecka, ale dodatkowo możemy zamontować takie absorbery. Montujemy je od strony drzwi. W przypadku kolizji one pochłoną część siły uderzenia. Rzeczą, którą docenią mali podróżnicy, będą te głośniki wmontowane w zagłówku. Możemy podłączyć smartfon, jakieś urządzenie odtwarzające dźwięk i wtedy te nuty albo na przykład audiobook, albo inne rzeczy, które chce słuchać dziecko, będą leciały tu w zagłówku, a ono będzie wygodnie oparte, podróżowało i relaksowało się. Fotelik Diono Monterey 2CXT. Fotelik rośnie razem z dzieckiem. Przeznaczony jest dla dzieci od 15 do 36 kg. Ma nawet homologację amerykańską, która pozwala wozić dzieci nawet do 160 cm, no a u nas w Polsce wiadomo 150 w zupełności wystarczy.
Będzie to dobry fotelik dla dzieci, którym niewygodnie będzie jeździć w wąskich fotelikach. On ma możliwość rozszerzenia boków fotelika, no i oczywiście rośnie razem z dzieckiem, ma 11-stopniową taką regulację wzwyż, dlatego będzie można idealnie dopasować fotelik do dziecka, bo o to właśnie chodzi. Fotelik jest wyposażony w piankę memory, więc młody człowiek, który w nim usiądzie, będzie miał naprawdę komfortową podróż. Ściany boczne mają nie tylko piankę EPS, która absorbuje siłę uderzenia, ale także mają aluminiowy stelaż, co zwiększa bezpieczeństwo podróżującego dziecka. Fotelik posiada dwa podłokietniki i dodatkowo z fotelika wysuwają się dwa uchwyty na napoje. Fotelik montowany jest za pomocą systemu ISOFAST, to jest taki rodzaj miękkiego isofixu, no i oczywiście pasami bezpieczeństwa, które są napięte przy trzech punktach. Fotelik Britax Römer Evolva. Fotelik przeznaczony jest dla dzieci od 9 do 36 kg. Te mniejsze będą zapinane pięciopunktowymi pasami, bardzo bezpiecznymi, i zaciągając te pasy będziemy mieli sygnał, czy zrobiliśmy to dobrze, bo zaciągając usłyszymy taki klik, to znaczy, że jest odpowiednio zaciągnięty pas. Starsze dzieci te pasy możemy wyjąć i trzypunktowymi pasami klasycznymi przepinamy dziecko w foteliku i może bezpiecznie podróżować. Fotelik rośnie razem z dzieckiem. Możemy podnieść zagłówek fotelika i dostosować do wzrostu dziecka. Obicie można zdjąć i z łatwością wyczyścić. Instalacja Soft Latch Isofix umożliwia montowanie fotelika do wnętrza samochodu. Fotelik samochodowy Lionelo Bastian One. Fotelik przeznaczony jest do przewożenia dzieci już od chwili narodzin aż do 36 kg, czyli wtedy pewnie będą miały ze 150 cm wzrostu, czyli zostanie z Wami na cały okres wożenia dziecka w foteliku samochodowym. Fotelik posiada specjalną wkładkę niemowlęcą, którą, jeżeli dziecko podrośnie, możemy wyjąć. Fotelik zapinamy na Isofix, ale możemy też przepiąć trzypunktowymi pasami bezpieczeństwa. Małe dziecko będzie zapięte pasami pięciopunktowymi, a starsze Po możliwości 7-stopniowej regulacji zagłówka, bo fotelik rośnie razem z dzieckiem, zapniemy potem pasami samochodowymi trzypunktowymi. Fotelik uszyty jest ze specjalnej tkaniny odprowadzającej wilgoć, którą z łatwością upierzecie w pralce. Ma możliwość regulacji odchylenia pięciopunktową. Kiedy dziecko zaśnie w samochodzie, będziecie mogli ułożyć go w pozycji wygodnej do spania. Fotelik jest osadzony na obrotowej podstawce, która kręci się 360 stopni. Umożliwi to nam zapięcie małego dziecka bezpiecznie tyłem do kierunku jazdy, a starsze dziecko będzie mogło jeździć przodem do kierunku jazdy. Dodatkowo taka podstawka umożliwi przekręcenie fotelika, kiedy będziemy chcieli włożyć dziecko do fotelika, czyli będziemy mogli bokiem go włożyć, a potem prawidłowo przekręcić, tak aby siedziało zgodnie z zasadami bezpieczeństwa. Fotelik Maxi Cosi Titan Pro. Fotelik jest przeznaczony dla dzieci od 76 do 150 cm, czyli od 4 roku do 12 roku życia, czyli starczy już do końca używania fotelika. Jest wykonany w ten sposób, aby zapewnić dziecku bezpieczeństwo podczas zderzenia. Zarówno zagłówki, które będą absorbowały uderzenie boczne i zatrzymają głowę dziecka tutaj właśnie we wnętrzu, to jak i cała skorupa i jej wypełnienie będą wchłaniały siłę uderzenia. Najmłodsi użytkownicy będą korzystali z pięciopunktowych pasów, a starsi już z trzypunktowego pasa samochodowego i możliwości regulacji zagłówka, bo fotelik rośnie razem z dzieckiem, ma 11-punktową regulację, czyli będzie wygodnie można dopasować go do rozmiarów, wysokości dziecka i jego budowy. Fotelik posiada specjalną wkładkę bambusową o specjalnym splocie, która spowoduje, że podróż będzie bardziej wygodna, bo odprowadzi ona nadmierne ciepło i wilgoć. Fotelik można montować na Isofix i wtedy on jest bardzo, bardzo stabilny, ale jak najbardziej można też użyć trzypunktowych pasów bezpieczeństwa w samochodzie, który nie ma mocowania Isofix. Fotelik Joy iSnug. Fotelik można zamocować w samochodzie za pomocą bazy, wtedy nie będziemy musieli dodatkowo przepinać ją pasami trzypunktowymi, albo bez bazy możemy postawić na siedzeniu samochodowym i przypiąć właśnie pasami trzypunktowymi. Fotelik ma specjalną wkładkę dla noworodków, którą później możemy z łatwością wyjąć tak, aby w środku zmieściło się szybko rosnące dziecko.
Fotelik otrzymał aż 5 gwiazdek w teście ADAC, czyli naprawdę jest bezpiecznym i wszechstronnie przebadanym fotelikiem. Fotelik jest leciutki, waży 3,25 kg. To jest bardzo ważne, dlatego że małe dziecko nie jest wsadzane bezpośrednio w foteliku, chociaż może być. Bardzo często ubieramy, zapinamy w pasy, sadzamy w foteliku w domu i z całym fotelikiem przynosimy już do samochodu. Więc im lżejszy fotelik, tym wygodniej będzie mamie albo tacie go nosić. Ważne jest, że fotelik spełnia restrykcyjne normy iSize. Fotelik jest kompatybilny z wieloma bazami do wózków, a jeśli nie, wystarczą adaptery, które wpinamy do wózka i na stelażu wózka możemy taki fotelik wozić i wówczas nie będziemy go musieli dźwigać. Mam nadzieję, że w zestawieniu znajdziecie fotelik idealny dla Waszego dziecka. Pamiętajcie, kupując fotelik z usługą Allegro Smart macie zarówno bezpłatną dostawę, jak i zwrot. A jeśli zdecydujecie się na wybór któregoś z fotelików, możecie skorzystać z Allegro Pay, która pozwoli Wam na zapłacenie w ciągu 30 dni lub podzielenie kwoty, którą musicie zapłacić, na kilka części, a usługa Allegro Pay jest darmowa i nie wpływa na Waszą zdolność kredytową.